Ale ci nieliczni utrzymywali wiarę w to, że Stwórca nadal spogląda na ludzkość. Brutalność nefilim nie ograniczała się do ludzi. Nawet samo stworzenie wydawało się czuć ciężar ich obecności. Mówi się, że zwierzęta były polowane nie z potrzeby, ale dla rozrywki, co prowadziło do wyginięcia całych gatunków. Rzeki były zanieczyszczane krwią, a całe lasy palono w rytuałach. Ziemia, już przeklęta grzechem, jęczała pod ciężarem tak ogromnej destrukcji. Równowaga, która miała wspierać życie, pękała, a stworzenie cicho wołało przeciwko nadużyciom gigantów. Neptuni nie byli tylko wojownikami. Okazywali się również mędrców, stróżami skrytych sekretów. Wiele z nich twierdziło, że posiada tajemną wiedzę utajnioną przez istoty nadprzyrodzone. Nauczyli ludzi zabronionych praktyk, sztuczek manipulacyjnych, czarów i sposobów eksploatacji natury w sposób deprawujący. Wiedza, która miała służyć życiu, została wygięta w celu jej zniszczenia. Ludzkość, oczarowana tymi darami, coraz bardziej pogrążała się w fałszywym kulcie i rozkładzie. Z biegiem lat przemoc stała się tak powszechna, że przestała poruszać kogokolwiek. Dzieci dorastały w otoczeniu krwawych bitew, traktując je jak zabawy. Młodzi ludzie byli szkoleni do zabijania od najmłodszych lat, a starsi chwalili się swoimi zwycięstwami w niepotrzebnych wojennych potyczkach. Co dawniej było rzadkością, stało się zwyczajem, a ludzkie serca coraz bardziej twardziały. Zło stało się normą. W tym właśnie momencie Stwórca